Cześć, zapraszam na jeszcze jeden unboxing i prezentację działania. Tym razem zestawu Cordless Drill Set, też zestaw marki Ferm z Action, kupiony na promocji przeze mnie. Jak widzicie, mamy tutaj ileś tam wierteł, już 5 wierteł do drewna, 5 wierteł do metalu, 6 bitów. Jest to 12-woltowy wkrętak i wiertarka w jednym, bo macie zdejmowane to wrzeciono. Tak po prostu, zaraz zresztą zobaczycie. Zestaw był rozpakowany, bo ja miałem taki problem, że większość tych wiertarek, tych zestawów była wadliwa w sklepie Action. I ja poszedłem z pierwszą sztuką, którą kupiłem, i okazała się taka, że tutaj to gniazdo i tak dalej, jak to wchodziło przy wkładaniu, musiałem to robić siłowo i metal tarł o metal, metal zdzierał warstwę i to coraz bardziej biło na boki. Więc poszedłem do sklepu, wymieniłem na inny egzemplarz, ale dosłownie sprawdziłem wszystkie kilka, które były na sklepie tego dnia, co poszedłem po to. No a jeśli chodzi o opis, Cordless Drill Set, zestaw wiertarek bezprzewodowych, tak to się tutaj nazywa. Mamy 16 Nm torku, czyli moment obrotowy. Battery indicator, LED light, charger cable included. Mamy kabelek z USB-A na USB-C. Mamy też 12-woltową baterię 1,5 amperogodziny pojemności. A ogólnie model nazywa się CDM1189. Taka tam specyfikacja, tutaj kod kreskowy, informacja o tym, jakie bity czy wiertła do drewna są w zestawie. Tutaj mamy 3, 4, 5, 5,5, 6 mm średnicy. Edge Ground Drill Bits, no to były do metalu wiertła, jak dobrze kojarzę. Można też nimi także wiercić w drewnie, to nie jest problem, tylko wolne obroty. Mamy bity płaskie, dwa płaskie, dwa Phillipsa, dwa Pozidriva. Również mamy końcówkę, która obsłuży nam wiertła i bity o średnicy 0,8 mm, maksymalnie 10 mm średnicy. Bit holder, torque adjustment ring, tak to się nazywa. Dobra, przejdźmy sobie po prostu do unboxingu.
Dobra. Jak to otworzyć, żeby to było w miarę spoko? <laughs> Chyba tak po prostu. Nie będę kombinował, nie chcę przewrócić statywu z telefonem. Tutaj mamy instrukcję. Jest kabelek z USB-A na USB-C. Liche te kabelki są zawsze w tych takich urządzeniach z Action ogólnie, takich wiecie. To jest tylko, żeby był przewód. Jakby ktoś nie miał koniecznie. Podejrzewam, że jest bardzo słabego jakościowo materiału. Znaczy ogólnie słaba żyła, podejrzewam. Nie sądzę, żeby była miedziana, tylko jakieś aluminium. Może miedziowane, może tam stalowe, bo i stalowe przewody się trafiają. Podróbek jest pełno. O rany, powiem Wam, że mamy lekki problem z oddychaniem, ale dobra, nie poddaję się. Instrukcja na chwilę na bok. Może ją trochę przeprostuję pierw w palcach. Fajna, gruba instrukcja będzie. Jako podkładka do innej rzeczy, którą ostatnio kupiłem, także nie zmarnuje się. Będzie papier na makulaturę pocięty. A też patrzcie, 2024 rok. I ja to kupowałem. Tak, w zeszłym roku to kupowałem. To leżało od zeszłego roku, naprawdę. Dobra, to na bok. Zobaczmy sobie samą wiertarko-wkrętarkę. Tak, to sobie musicie odciągnąć, żeby móc ściągnąć sobie całe to wrzeciono. I tutaj macie tą końcówkę, gdzie wkładacie same bity. Bardzo ciekawy rodzaj montażu, tak? Czyli tutaj mamy takie kulki, tam pewnie jest w środku sprężyna i to blokuje właśnie na tych kulkach, tutaj na tym właśnie rowku tutaj wytoczonym. No, tak mi się wydaje, ale pewien nie jestem. No. Zamontujmy to sobie z powrotem. Działa, działa. Coś tu nierówno przełączony ten. Teraz mamy pierwszy bieg. A przełączmy sobie na prawe obroty.
Przełączmy sobie na drugi. No, powiem tak, ta jest, żeby nie skłamać. Kurczę, blade, dajcie mi chwilę. Ja wiedziałem, że się coś odwali. Zrzuciłem mój multimetr marki B-Side. Zresztą zerknę sobie, czy on w ogóle działa. Działa. Nic mu się nie stało. Dobrze nosić to gumowe etui, które na nim jest. Naprawdę przydatna sprawa. Ogólnie odłóżmy sobie na chwilę, na moment, na chwilę. <laughs> Nie wiem, ja jestem super w takich tematach opisowych ostatnio, ale cóż, trudno. Wiertarka na bok. Ta naklejka tutaj tak mnie irytuje, ale to jest tak gówno przyklejone, że bez kitu. Chwila, chwila, gdzieś tu miałem pensetę. Miałem tu pensetę, może od tej strony jak to złapię, to odkleję to w miarę ładnie, bez zostawiania kleju. Dajcie mi chwilę, naprawdę, ja nie lubię czegoś takiego, ja jestem trochę pedantem w pewnych kwestiach i ogólnie mi się nie podoba, jak producenci stosują takie, wiecie, kleje czy coś, co zostaje, naklejki, jakieś durne oklejenia, pomieszane opakowanie w plastik, tektura, papier, no po co? Ja nie wiem, po co to? Po co to robić w ten sposób? Ani to nie jest eko, ani w sumie nic. Ja będę ganił. Ja będę ganił na każdym filmie, gdzie Action odwala, że nie potrafią od producentów wymóc tego, żeby opakowania były bardziej ekologiczne. I widzę, że czyszczenie kleju klejem średnio wychodzi, więc chociaż nie, tutaj lepiej. Mój stary, dobry, sprawdzony patent, czyli przykładamy to, co odklejaliśmy. Jeśli jest dobry klej, to powinien złapać klej. Tutaj może ta jeden ślad po kleju zostać, to mi nie przeszkadza, ale dziwne, że nie chcę puścić Dobra, lepiej nie będzie. Tyle to już mi nie przeszkadza wizualnie, chociaż mam niesmak jakiś z tego powodu. Trudno. Podoba mi się ogólnie całe to etui, taka skrzynka. Szkoda, że nie ma czegoś takiego do tej wiertarko-wkrętarki, chociaż ona nie ma typowo wejścia na bity, gniazda, tak jak ta przed chwilą wam prezentowana na zestawie tutaj. To jest bardzo ciekawe, fajne rozwiązanie, tylko że ja bym zrobił inaczej definitywnie. Ale dobra, no musi się to spisywać, skoro to sprzedawali. Po takim czasie w końcu się doczekało. Nie wiem, czy wyciągać... A w sumie wyciągnijmy sobie. A zresztą to jest tłuste strasznie. Tutaj mamy bity Phillips, Pozidriv i płaskie. Czwórka, piątka. Spoko, dobrze mieć. A w ogóle tak z ciekawości, tak wyglądają jak te dorzucone do wiertarki wcześniej. Ja sobie to wrzucę tutaj. Wyciągniemy sobie wiertła do metalu, bo to są wiertła do metalu, do niczego innego. Można wiercić w drewnie, można wiercić w plastiku. Wiadomo, że kwestia obrotów. Ja nieraz tak robiłem, że jak potrzebowałem w drewnie coś wywiercić, to brałem wiertło do metalu, bo drewno jest ogólnie miększym materiałem, więc wiertła do metalu bardzo dobrze się wgryzają, tylko trochę słabo. No i wiadomo, że nie można zbyt szybko, bo się pali drewno tam, gdzie jest tarcie. Wyciągniemy sobie jeszcze wiertła do drewna. Miły dodatek. Nie spodziewałem się, że będę miał wiertła do drewna, a tu jednak mamy 5 rozmiarów. 5,5 jest takie nawet w miarę uniwersalne, fajnie. Dobra, to na temat pudełka wszystko. Zamkniemy sobie, damy je sobie na bok. Ja tylko przypomnę, że jeśli kupujecie w sklepach, to macie 3 lata gwarancji. Teoretycznie, bo w sumie nie wiem, czy Ferm jest naprawdę taką firmą związaną mocno z Action, czy nie, ale może być tak, że Ferm przestanie być sprzedawane w Action. Nie sądzę, ale może tak być. Tutaj mamy akumulator. Mamy port USB-C do ładowania.
Lithium ion. To były 1,5 amperowe amperogodziny pojemności akumulatorki, czyli 1500 mAh, czyli gorsze niż w tym akumulatorze. Oczywiście można sobie wymienić. One wszystkie te akumulatory są rozbieralne w jakiś tam sposób. Ale nie polecam. Dopóki działa, to korzystajcie. Potem można się zastanawiać nad naprawą. W ogóle co ja gadam. Tutaj nie ma śrubki pod tą naklejką. Nie ma. Tutaj mamy trzy śrubki, żeby do rozkręcenia, odkręcenia, żeby rozłożyć akumulator. Jestem ciekaw ogólnie, jak on wygląda, ale nie będę grzebał, nie chcę. Jakieś tam PA6 i GF30, jakieś takie tworzywa tutaj są, guma pewnie i tak dalej, oznaczenia. Spoko, nie wygląda to źle. 12-woltowy i żeby nie było, sorry, nie tak, tak musi być. Czy to jest ciężkie? No właśnie jakoś jest. Szczerze, ja bym powiedział, że nie ma między nimi różnicy. To jest ciężkie. To jest inaczej wyważone. Też się inaczej trzyma. Powiedziałbym, że one są podobnego ciężaru. Czyżby tu były jakieś różnice bardziej? To może być faktycznie, ta może być mniej wygodna we wkręcaniu. Bym wybrał to raczej jako taka wiertarka typowo do wiercenia. Naprawdę. Dobra, wyłączmy sobie tamtą. W ogóle powinienem przełączyć bieg na drugi, jak chciałem porównywać, ale dobra, nieistotne to jest. A ta jest też inaczej wyważona. Tutaj cały ciężar trzymacie w dłoni, tak? Tam macie tak, że ciąży na boki, bo tu jest ciężka i tu jest ciężka, gdzie są akumulatory, nie? Także ta jest inna. Też silnik szczotkowy.
Dużo elementów gumowych, żeby... O, widzicie, tutaj jest guma i tutaj jest guma. Jak położycie ją tak, to teoretycznie nie ma to takiego kontaktu. Ale dobra, weźmy sobie wrzeciono, cofnijmy. Kurczę, nie mam możliwości tego tak zablokować. Ja ruszam ręką. Jakieś tam drobne bicie jest na tym, nie da się zaprzeczyć. Naprawdę. Nie da się zrobić, żeby nie było. To mi się podoba, że to jest zdejmowane. To jest fajne, że jak chcecie tylko używać jako wkrętaka, to nie musicie tego mieć zamontowanego i nie bawicie się, tylko bierzecie sobie bita, wkładacie bita tutaj. Tutaj mam te bity z tego, z tamtej wiertarki. I o. No akurat ten bit jest, no trochę tu lata. Nie blokuje się, nie blokuje się. A szkoda. Ogólnie dla amatorskiego zastosowania spoko, ale chwila, wezmę sobie drugiego bita. No dobra, lata, lata dziadostwo i widać to po... Ale nie wypadnie samo. No dobra, jest drobne bicie, przy wkręcaniu nie jest istotne. Przy wierceniu byłoby, ale no nie kupuje się... A w ogóle cały ten bit jest krzywy, bo ja to teraz widzę. Jest wygięty w pałąk, jest źle sfrezowany. A takie dziadowskie bity to, wiecie, dostajecie w pakiecie i jak się tylko zacznie krawędź psuć, to najlepiej sobie kupić inne albo od razu kupić inne, żeby nie musieć potem latać. Serio. Tylko nie w Action. Nie kupujcie sobie takich końcówek w Action, bo to nie ma sensu. Weźmy sobie mocniejszy moment obrotowy, ustawmy. To jest do wkręcania. Rany, paskudnie, paskudnie wygląda ten bit. Przełączę sobie na pierwszy bieg.
Aż mi się wierzyć nie chce, że nie ma lepszego. O, tu jeszcze biurko ubrudziłem. A, blade. Będę musiał całe benzyną przetrzeć, bo masakrycznie tutaj brud leci. No, ten bit jest prościejszy niż tamten, faktycznie. Ale i tak bije. Może też to gniazdo jest tutaj luźne na te bity. Może nie, nie mam pojęcia. Tryb wiercenia można sobie ustawić tutaj. O. Przełączmy sobie na prawe obroty. Dobra, ręce są do mycia. Na ten moment koniec zabawy, bo naprawdę smary, nie smary, z tego nieźle, nieźle idzie się pobrudzić. Ja muszę sobie te bity gdzieś schować w jedno miejsce. Ja sobie wrzucę w sumie wszystkie do tego głównego boksa z tą wiertarko-wkrętarką. No więcej nie jestem w stanie pokazać. Fajna, naprawdę fajna. Fajnie, że można to ładować z ładowarki telefonicznej. Czyli ona ogólnie musi mieć tutaj układ, który podbija do... Powinno być 3 szeregowo. To albo ładuje do 12 V i jest okrojona pojemność, albo jest jeszcze inaczej i ładuje do 12,6 V. Tutaj też nie wszystko jest podane i nie podoba mi się to, bo taka konkretna specyfikacja zawsze powinna być podana, rzeczywista, a nie jakieś tam informacje na zasadzie podamy albo nie podamy, co nam zrobią, albo nie ma co się przejmować, napiszmy 20 V zamiast realnych 21. Nie podoba mi się takie coś, naprawdę. Ale cóż mam zrobić? <laughs> No nic nie zrobię, to jest najśmieszniejsze. No.
No cóż, zachęcam do polajkowania wideo, jeśli się podobało. Kto nie subskrybuje, to zachęcam do zasubskrybowania kanału. I na dzisiaj to już będzie wszystko, bo już jestem trochę zmęczony. Ale chociaż nie, chwila, jeszcze jeden film Wam popełnię. Tak, jeszcze jeden filmik mogę Wam nagrać. Przy tym świetle, nie ma problemu. I będę miał z głowy na dzisiaj. Także zachęcam, zapraszam. Do następnego. Hej!